Dzień dobry uczestnicy, e, witam Was ponownie w kolejnym odcinku Kącika Plastycznego Pani Gosi. Dzisiaj chciałabym Was zachęcić do mm, wykonania mm, takiej ozdoby, e, ozdoby do Waszego domu. Może to być już e, ozdoba stricte na Boże Narodzenie, a może po prostu taka, która pozwoli Wam przywołać zimowy i piękny klimat, troszeczkę może jeszcze jesienny, gdyż chciałabym Was zachęcić do zdobienia świec. Ja moją świecę ozdobiłam już gałązkami, igliwiem i listkami. Przyznaję, że to listki ukradzione z mojego Beniamina. Ostatnio trochę gubi liście, więc nie stała mu się wielka krzywda, a świeca zrobiła się leśna i w pewnym sensie bardzo niezwykła. Inny wariant świeczki, który przyozdobiłam, to świeczka z lawendą. Lawendę miałam jeszcze z lata ususzoną, dlatego postanowiłam ją wykorzystać do ozdoby tej świeczki. Aby wykonać taką ozdobę poza świecą i oczywiście jakimś suszem, jak już wiecie, może to być susz zgromadzony czy z jesiennych spacerów, czy obcięcie paprotki, czy zebranie jakichś listków. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Najważniejszy jest efekt kompozycji, którą stworzycie na swojej świeczce. Co Wam jeszcze będzie potrzebne? Papier do pieczenia, moi drodzy, i żelazko. Ja mój papier pocięłam na takie mniejsze kawałeczki, ponieważ moje świeczki są małe. Dlatego to ułatwia sprawę. Pamiętajcie, używając żelazka, aby temperatura nie była zbyt wysoka. Gdy żelazko będzie za bardzo rozgrzane, po prostu wasze liście czy wasze gałązki wtopią się zbyt szybko. Ryzykujecie to, że świeca się stopi, poleje się stearyna, poleje się wosk. Lepiej tego nie robić, lepiej przytrzymać dłużej, mniej rozgrzanym żelazkiem i myślę, że wtedy powinno być wszystko dobrze. Zwyczajnie po prostu wprasowujemy te elementy, które sobie wymyśliliśmy w świeczkę i tak to wygląda. No i cóż, moi drodzy, zabezpieczcie koniecznie jeszcze sobie teren jakby waszych działań, waszej pracy, żeby nie stała się jakaś tragedia, żeby wosk nie wylądował na dywanie.
No i cóż, ja tu jeszcze mogę dodać, że do mojej świeczki tutaj e, przewiązałam je z takim sznureczkiem, ale ten sznureczek nie był specjalnie kupowany do tego. Jest to sznureczek kompletnie z odzysku i do tego Was też namawiam na prostotę. W prostocie tkwi klucz sprawy, myślę. Prosty, jutowy sznureczek też by pięknie, myślę, na, na tym wyglądał. Zbierajcie różne rzeczy i wykorzystujcie później, przerabiajcie je po to, aby Wasz dom, Wasz świat był wokół piękniejszy. Tyle na dzisiaj ode mnie. Trzymajcie się ciepło i udanej pracy. Pa, pa!